I tak, głośnik przygotowany, wyjęty. Tutaj ten zawias odkurzaczem, końcówką taką wąską. Bez problemu można wciągnąć. Już się nie rozpada sama z siebie, więc ona na temperaturę dobrze schodzi. Takie rusztowanie wymyśliłem. Po prostu świeczka, temperatura sobie będzie szła do góry, podgrzała będzie kosz, a my będziemy skrobać. I po podgrzaniu rzeczywiście, jak widać tutaj, gąbka z klejem normalnie odchodzi. Głośnik to jest oryginał Tonsila, to zawieszenie, wszystko to jest jak z fabryki wyjechało, nieruszane z 2000 roku. 2 dni przed Sylwestrem był kupiony, jak dobrze pamiętam, tam jest naklejka z datą pod spodem, pieczątka sklepu, więc rozklejam po prostu fabrykę Tonsila. Pięknie sobie odchodzi, aż do momentu, gdzie jest chłodniejszy metal. No jedną ręką to się tego zrobić nie da, więc naprawdę bez palnika, no praktycznie bez niczego, bez problemu można całkiem fajnie zrobić i to naprawdę szybko idzie, bo o, jak widać, pięknie puszcza. Jakiś tam aceton mam, ja bym najlepiej zwykłego użył, ale nie mam akurat na sączeniu acetonu, wystarczy to do końca zczyścić. Tylko wiadomo, aceton szybko paruje z tego patyczka, ze wszystkiego, więc trzeba często sobie zamoczyć, żeby był mokry. No i tutaj widać, przejechałem, no jest idealnie doczyszczony. 1, 2, 3, 3,5 patyczka. I cały głośniczek pięknie, elegancko z tej strony na tej półce jest czyściuteńki. Szybko, przyjemnie. Tylko nie wiem fabrycznie na co to było klejone, ale to po prostu jest aż niemożliwe, że to tak schodzi. O. Cyk. To jakby to jakiś klej nie zeschnięty był, tylko jakiś taki mięciutki. Cyk, cyk i schodzi wszystko. Widać ten tutaj od środka dziwny klej. O, jakaś taka smoła czarna, nie wiem o co chodzi, ale łatwo to schodzi. Takim acetonem do paznokci. Jakoś tak straszliwie taka smoła klejąca, co nigdy nie zasycha. Marzy się to i dziwne to jest w ogóle. To ogólnie się cały czas klei tutaj pod palcem. Acetonu więcej, krople więcej naciągnąłem i tutaj napuszczałem na tą krawędź. Trzeba załapać takimi, o, słabsze miejsce, gdzie bardziej klej puścił. I tak ponacinać sobie delikatnie, to podchodzi. Trzeba przejść po prostu na wylot. Tak jak tutaj się udało.
Delikatnie. Można nasączać jeszcze dodatkowo tutaj tym acetonem, gdzie się jedzie, żeby to tak puszczało lepiej. To, że będzie takie pogięte, to można jednak naprawić, bo wystarczy będzie dobrać jakąś szklankę, coś w tym stylu, co będzie rozmiarem identyczne. Po dociśnięciu pod wikolem to po prostu wszystko się wyrówna mniej więcej. Trzeba podciąć, bo strasznie się powierzchnia membrany rozwarstwia. O, dobra. To oczywiście się nożykiem pościna. Paprochy, nie paprochy, to trzeba odkurzaczem wciągnąć, żeby tam nic nie wpadło do cewki. Wszystko lata, trzeba tutaj kartki papieru dociąć sobie, powkładać. Usztywnić po prostu ten luz, skasować i żeby była idealnie równo membrana. Karteczki już wcześniej dociąłem sobie. Dwie wchodzą bezproblemowo. O, widać wchodzi. Docięta jest taką zakładkę. Teraz kolejną karteczkę trzeba wsunąć od środka chyba. Tu od środka jest faska. Taka, więc to się wślizgnie ładnie. Następna jest wsunięta. Nie będzie się bujać, czyli jest idealnie wycentrowana na środek i teraz wklejając zawieszenie, no nie ma prawa się coś skrzywić na tyle, żeby aż membrana poszła w bok, żeby aż przycierała cewka. Można sobie podnieść. Podnieść. O, docisnąć lekko. I teraz mamy wpuszczoną membranę powyżej kosza trochę, więc będzie łatwiej wsunąć. Bo ten rant tutaj to jest idealnie pasujący pod ten rant, gdzie czyściłem, więc to trzeba pierwszy nasmarować klejem, wsunąć pod spód i to musi się zakleić, a dopiero później ten rant do tego. No i tak, klej Wikol patyczkiem nakładałem. O tak, jak widać, trochę tu poprałem w jednym miejscu, ale to się wytrze. O, palcem dociskam, żeby to wszystko równo tutaj siadło, na ten klej się złapało. Na Wikolu oczywiście, bo budaprenem to jest inna historia, tym jeszcze nie robiłem. Oczywiście tutaj, żeby to nie odłaziło, można sobie izolacją złapać. Oczywiście upaprałem zawieszenie. O, tu widzę, że w kamerze to wygląda gorzej. O, poprzedni głośnik, czyli ten pierwszy, który robiłem, wygląda w ten sposób.
Taki zadziorek mały poszedł, chciałem go delikatnie wziąć, a on nagle poszedł aż do samej góry. Wyszedł brzydko, no ale zawieszenie chociaż wyszło. Powiedzmy, że za te tam, ile ja tam dałem, 40 zł, czy tam mniej w sumie z przesyłką, ale grać będzie. No i zaleta też jest taka, że można kopułkę sobie wyprostować. No ta była porządnie, naprawdę jakieś dziecko chyba hita z piąchy musiało wyprowadzić. Tak to było wgięte do środka, że masakra, po prostu wszystko jest pozałamywane. A po zdjęciu tej kopułki to wyprostowałem ile się dało, nie? Więc zagięcia zostały, ale kształt jest ok. Dzień następny. Są lekkie takie ślady. To wszystko jest normalnie miękkie cały czas. Te kawałki taśmy nie odrywają gąbki ani zawieszenia. Muszę jakoś czymś zablokować. Taki w sumie trik, tapeciak. Tak zablokować można, że z każdej strony jest uniesione, więc wszędzie już jest nasmarowane. Teraz ten nóż wyjmę, opuszczę delikatnie. Tu tak w miarę jest na styk. Raz sobie to tak można palcami. Klej wychodzi, czyli dobrze jest. Raz przy raz, tylko nie przesuwać. To jest najważniejsze, żeby nie przesunąć. Położyłem pierścień, docisnąłem tak leciutko i idę szybko po folię. Tak, jest folijka. Trochę jest naprężona ta folia, to ją spróbuję tutaj popodciągać. Podociskałem, no i niech sobie tak stoi. Dzisiaj, jutro folia zdjęta. Po wyschnięciu widać to trochę, ale ogólnie to jest tylko troszkę ciemniejszy kolor. Dobra. Nie, pięknie jest, kurde. Prawie fabryka. No, prawie. Więc tak, mam kubek, który praktycznie pasuje idealnie. No i tak sobie tutaj klej nakładam. Cała jest zrobiona. Na te stare ślady nakieruję po prostu z jednej strony. Przytknę i... Kurde, ale lipy odwaliłem. Ja. Palcem mi się przykleiło, jak rzucałem. No nie. Taki syf teraz będzie. Ale maniana, co to ma być? Jaki pech. Będzie tak jak jest, tak musi być. Widocznie. Dobra, ten klej szczyszczę tym wacikiem czystym chociaż. Folijkę jeszcze, żeby się nie przykleiło. Folijki to tam nie problem, jak się przyklei. Pierwszy raz w ogóle w życiu dotykałem, widziałem nowe, fabrycznie niewklejone jeszcze zawieszenia. Nigdy wcześniej nie miałem styczności z jakimikolwiek ingerencjami w głośnik. No więc, no tak, no parę błędów, zapaćkanie takie, ale no samo w sobie wklejanie, jeśli ktoś by chciał, to jak widać, to może naprawdę zrobić prosto, fajnie. No jak ktoś nie ma tych pierścieni, no to tutaj wiadomo, że po prostu sobie takich jakiś klamerek na wymiar, coś takiego wynajdzie, żeby to po prostu połapać. Te kolumny są w fabrycznym stanie, wszystko jest tutaj fabryka. No i tu jak widać te Sławne wełny mineralne w workach. Będzie dalsza część prac przy tych kolumnach, czyli wygłuszenie, wywalenie tego dziadostwa fabrycznego, wygłuszenie tą watą syntetyczną, no i złożenie wszystkiego do kupy. Kupiłem klej tapicerski, no i owatę, czyli tam wełnę syntetyczną chyba, czy jakoś tak. Jest fajne, że powietrze przez to przelatuje. To kosztuje za metr kwadratowy, czy tam ileś, półtora, za taki wielki, no to tam jakieś parę złotych, 4, 5. Jak macie jakieś jeszcze porady dla mnie, konstruktywną krytykę, to bardzo bym chętnie chciał przeczytać o tym w komentarzach. Dziękuję za oglądanie.